Dzień dobry, witam Was serdecznie z Arki Noego, z placu zabaw. Dzisiaj będzie spotkanko z Arkiem, ale zanim do niego dotrę, mam nadzieję, że uda mi się z dwa placyki zrobić. Pierwszy jest już za mną, więc zapraszam Was na odcinek. Będzie pierwszy pieniądz, a tym pieniądzem będzie silne polskie 50 groszy. No i proszę, <laughs> wypad na plac zabaw bez bumbuma to nie wypad. Rewelacja. Tyle albo aż tyle, 70 groszy i bum bum. Nie ma już czasu. Lecimy do Areckiego. Arek nie jest gotowy, ale już jesteśmy. Jest i on. Cześć przyjacielu.
Kto?
Lecimy.
Docent.
Takie tereny, łąko, lasy. Tam jest łąka, tu jest las. Lecimy z 2-2,5 godzinki. Wziąłeś latarkę, mam nadzieję. Zaraz będzie ciemno. Ja mam. Lecimy do pierwszego. Hej.
Ja świecę oczami.
I dupą. <laughs> Na razie. Złom, blaszki cynkowe, a teraz stara klamerka, ale niestety żelazna. Piękny sygnał i piękna rzecz, bo to będzie zgnieciony, bo zgnieciony, ale naprawdę malusieńki naparsteczek. Fajnie, cieszę się. Na przechodzonych polankach leśnych. Proszę bardzo. No i pięknie. Lecę dalej. No makaroniku ameliniowego też nie może zabraknąć. Dość głęboko. I niestety tylko kawalątek. Kawalątek dzwonka. Nawet bym rzekł, że dzwona. Bo tu widać, że był to całkiem niezły dzwon. Taki malusi. Acz zacnej wagi kawałek ołowiu. A czemuż by nie? <laughs> Kolejna tubka i znowu mleko zagęszczone. Rewelacja. Była malusia klamerka, no to jest bycza. Myślę, że to koninka, ale niestety stalowa i w stanie agonalnym, jak widzicie. Teraz pada kawalątek mosiądzu. Stara, oj stara, rozerwana łuska. Dobra, brykam dalej. No i proszę bardzo, klapeczka od fajeczki wpada. Otworki jakieś tu wentylacyjne. Pięknie. No ślicznie. <laughs> Jestem mega zadowolony. Z tego dołeczka kolejny fajny fant, świadczący o bytności tutaj ludzi. Element trybika od zegarka. Czy ja mam dziś naparstkowy dzień? Chyba tak, bo będzie drugi. <laughs> Drugi naparstek. Też zgnieciony, ale jest. Mega. Mega, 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 mega.
Słoneczko już się chowa. Guzik. Podnosimy i oglądamy. Chyba, nie, nie chyba, tylko na pewno guzik. Czekajcie. Tak, już tu widać uszko. Cóż to za guzik? Czy to będzie jakiś guzik? Oj, oj. To będzie śliczny guzik. Patrzcie na to. Ja pierdzielę. No dobra, jak się uda rozszyfrować, co to za guzior, no to oczywiście opis już widzicie pod spodem. No pięknie, no takiego to jeszcze nie trafiłem. Rewelacja, mega. <laughs> Ale się cieszę. Coś pięknego. No po prostu czad. Dobra, robię zdjęcie, póki jeszcze w miarę widno. Huhu, mega, fan wypadu. Teraz pada takie cudo, jakieś okucie to z takim no, cyckiem, dzióbkiem. Jak zwał, jak zwał. Nie wiem, może kołatka w to uderzała. Wiecie, o co chodzi, z góry. Nie mam pojęcia. Chociaż kołatki były raczej całe. No szkoda, nie wiem, od czego to jest, coś od czegoś, ale piknę i pikny sygnał. Zmierzam już do auta i czyżbym miał pierwszego moniaka? Biło wysoko, więc pewnie pryly. O Boże. <laughs> Powiem wam, moniak to na pewno jest. Ale dobra, na podsumowaniu, ale <laughs> mi się wydaje, to lekkie jest aluminium, więc pewnie PRL. Po średnicy wygląda jak 20 groszy. Dobra, umyjemy, zobaczymy. No niestety wspomagamy się już sztucznym światłem fanty Arka. Chyba pokrywka od fajki, ładna, piękna zdobiona rzecz.
Tak.
4 guziczki, plomba i fenolek.
Tak, 5 cesarstwo.
5 rajś.
Nie, cesarstwo, tak.
Cesarstwo? Aha. No i co u mnie? U mnie kawałek dzwonka. Łuska, to coś z tym cycuchem. Dwa naparstki. Podejrzewamy 20 groszy z PRL-u, nic nie widać. Te dwie klamry, klamerka, klamerka i klamra zardzewiałe, kawałek zegarka, też pokryweczka od fajeczki.
50.
No i u mnie fantem wypadł ten guzik pruski, urzędniczy.
No guzik pruski, urzędnik.
Już się rozszyfrowało. Także tak to wygląda. I za chwilę widzimy się od frontu. I to tyle. Wiem, że Wam się wydaje, że jest jasno, <laughs> ale nie jest.
Ciemno.
Zresztą widzieliście, już musieliśmy w bagażniku używać latarki, żebyście widzieli cokolwiek, co wyszło. A co wyszło widzieliście? Godzina 45. Dzięki, przyjacielu. Szybko, fajnie, jesiennie. Zaraz chwilę, koniec listopada.
To tyle. Nie wiem, czy to będzie koniec tego filmu. Zobaczę, ile jest materiału.
Zmęczony?
Nie, w ogóle. Jedziemy na kawusie.
Na kawusie. Znaczy, no na kawusie.
Ja na kawusie, ty na browarniusie.
Na kawusie.
<laughs> Trzymajcie się, dzięki, że jesteście. I dzięki, że jesteście, ale mówię, nie wiem, czy to jest koniec filmu. Może coś dogram, może nie. Zobaczę. Jeżeli nie, no to żegnajcie. Do następnego.
Mnie. Mnie żegnajcie.
Pa, pa. I pożegnajcie Arka.
Papa.
Hej.
Nie pożegnajcie.
Nie wyłączyłem jeszcze Arek, także nie przeklinaj.
No nie.